Najlepiej o szatanie w ogóle nie myśleć. W ogóle, po co my się w ogóle nim interesujemy? Ja tylko mówię wam o strategiach i tylko wam ostrzegam, ale w ogóle myśleć o nim a co? Stójmy po stronie Pana Jezusa, nie? Stójmy po stronie Pana Jezusa, a jak nas zaatakuje, to raczej nie wygra z nami, nie? Chyba że wejdziemy na jego terytorium. Bo bardzo łatwo wpaść w fascynację i tylko o nim rozmawiać a kim on jest? On ma zero, zero władzy nad nami, chyba że mu damy tą władzę, albo Pan Bóg dopuści dla naszego jakiegoś dobra, że szatan nas będzie doświadczał. <clears throat> Ale jak my mu go dopuścimy, no to w ten czas my cierpimy i mówimy, że Pan Bóg jest zły, albo gdzie Pan Bóg był. Ale nie fascynujmy się tą drugą stroną, bo On chce, żebyśmy cały czas... I ludzie siedzą, ja nieraz czytam po internetach gdzieś, ludzie siedzą w tym, dyskutują na ten temat. To jest bardzo też niebezpieczne, nie? To jest teren bardzo niebezpieczny, realny, to nie jest wirtualny świat, to jest realny świat zła, który istnieje. Ale my raczej stajemy po stronie światła. Jeżeli będziemy w porządku wobec siebie, jeżeli będziemy żyli w prawdzie Ewangelii, jeżeli będziemy z sakramentami, szatan nie ma szans, chyba mówię, że Pan Bóg pozwoli mu dla naszego dobra zbliżyć się i nas doświadczyć w jakiś sposób. Na przykład, czy jesteśmy wierni. Ale tak szatan nas nie dotknie. Ale w większości poprzez nasze, jak to się mówi, curiosity, czyli naszą ciekawość, głupotę i brak wiedzy. Po prostu to, co wam dzisiaj rano mówiłem. Brak wiedzy. No jak to tam gra jakaś, gdzie tam, gdzie tam. To. Może tak, może nie, ale trzeba być ostrożnym, prawda? Dlatego to jest bardzo ważne. Ksiądz redaktor już przyszedł mnie usunąć stąd, więc to już jest czas. Więc ja wam bardzo dziękuję i myślę, że nie da się wszystkiego powiedzieć, ale że chociaż trochę cieszę się i dodaję Panu Bogu dzisiaj tą radość, że chociaż trochę mogę wam pomóc, a przez was pomóc innym, nie? Pamiętajcie o mnie w modlitwie. Walka trwa o każdego z was. Do końca waszego życia będzie walka trwała, więc nigdy nie dajcie się zwieść, nigdy nie powiedzcie, a ja już jestem okej, ja już siądźcie sobie na wygodnej kanapie i jest wszystko dobrze. W ten czas momentalnie zaczynacie przegrywać. Bądźcie cały czas, pamiętajcie, bądźcie czujni. Bądźcie czujni, walka trwa o was. A im więcej dobra będziecie robić, im więcej będziecie apostołami, im więcej będziecie ewangelizować, Tym więcej światła i mocy dostaniecie, ale również nie będziecie kochani tam na dole. Więc trzeba się z tym liczyć, że będą trudności. Ale im więcej tych trudności, kiedyś taki widziałem fajny mem w internecie, nie? Stoi Maksymilian Kolbe z jakimiś zakonnikami i tak czyta jakiś list i tak było napisane, znowu na nas napisali donos. To znaczy, że wszystko dobrze robimy. <laughs> Nie? Więc nie łamcie się problemami, prawda? Ktoś będzie pisał, ktoś będzie was oczerniał, ktoś będzie wam pokazywał, że nie macie wszystkiego pod sufitem. Nie przejmujcie się tym. Róbcie swoje. A Pan Bóg i Matka Najświętsza, najbardziej to się oddajcie w niewolę Maryi. Ona na pewno wam nie pozwoli ani zginąć jak w małżeństwie, czy w kapłaństwie, czy w czymkolwiek wybierzecie w życiu. Jeżeli będziecie Matkę Bożą po swojej stronie, nie tknie was. Będzie się wściekał, będzie to, co ja zakończę tak brzydko, przepraszam, że tak powiem, ale to, co dostałem najpiękniejszą wiadomość od tamtej strony raz. Kiedy byłem już na końcu egzorcyzmu i to strasznego, strasznego, to już było Boże ciało. Już klęczałem nad tą osobą mokry, spluty i ten ostatni już rzęził, już rzęził, już nie mógł wyjść. Ja chyba 4 godziny. Ja już człowiek straciłem cierpliwość, nie? Już modlę się, modlę. I w pewnym momencie przed samym wyjściem powiedział tak. Ja bym cię zabił, ty skumen, wiele razy, ale ona cię ochrania. Słuchajcie, ja jak dziecko płakałem. Ja siadłem na łóżku i wyszedł. Osoba została uwolniona od... Ja płakałem jak dziecko. Ja bym cię zabił wiele razy, ty skurczybyku, ale ona cię... Kim ja jestem, że ona mi ochrania? To było tak rzeczywiste. I tego nigdy nie zapomnę. Żaden traktat maryjny, żadne pobożne książki maryjne mi nigdy tyle nie dały, co to jedno zdanie. Ja bym cię wiele razy zabił. I wiem, dostałem nieraz w łeb i wyszłem z opresji. A ja bym cię wiele razy, ty taki i owaki, ale ona cię ochrania. Dlatego dzisiaj wam daję świętego de Montfort, konsekrację, daję wam narzędzia i nigdy się nie załamujcie. Pamiętajcie, zwycięstwo do nas należy. Dobrej nocy.